Ok, więc tutaj mamy piątą rundę. Tutaj zostałem skojarzony z arcymistrzem z mm, Węgier, który aktualnie mieszka w Wielkiej Brytanii. Gość z rankingiem dwa tysiące pięćset trzydzieści trzy. No więc tak, generalnie jak to zwykle bywa, jak gram przeciwko arcymistrzowi, to jest dużo do przygotowywania. Generalnie arcymistrza nie jest łatwo zdobyć, żeby zdobyć arcymistrza trzeba zagrać dużo partii, a co za tym idzie, dużo partii jest w bazie, więc dużo, dużo wiadomo o przeciwniku. No teoretycznie wiadomo, czego się spodziewać. No więc generalnie jak na gościa się przygotowywałem, to tam no, mnóstwo różnych rzeczy grał. Generalnie w dużym skrócie to musiałem powtórzyć cały mój repertuar czarnymi. No dosłownie chyba wszystko musiałem powtórzyć, bo gość tam i E cztery, i D cztery, i C cztery, i koń F trzy, i różne wszystkie boczniaki, wszystkiego chyba w życiu <laughs> próbował, jeżeli chodzi o szachy. Także sporo miałem do przygotowania. W partii okazało się, że przeciwnik zdecydował się pójść na obronę słowiańską. Ja tutaj grałem oczywiście czarnymi, ale to widzicie, bo jest podpisane. I przeciwnik zdecydował się na wariant E trzy. Z arcymistrzem Gormalim grałem wariant z goniec G pięć, natomiast tutaj ten przeciwnik zdecydował się zagrać E trzy. Nie miał tego w bazie, ale tutaj jakby no nie, nie byłem mocno zaskoczony, ponieważ tą, ten wariant przygotowywałem na tego, na Noego, czyli jak grałem na memoriale Najdorfa w Warszawie, to tam grałem z takim mistrzem międzynarodowym z Niemiec i tam właśnie na niego przygotowywałem ten wariant. Wtedy ten wariant wyszedł mi tragicznie, no tam beznadziejnie po prostu pionka podwaliłem, nie doliczyłem wariantu i szybko przegrałem. No ale te, teraz powiedzmy rozwinąłem moją wiedzę w tym <laughs> debiucie, także byłem pozytywnie nastawiony. Tutaj zagrałem A sześć, oczywiście chodzi o zabezpieczenie pola B pięć, no i zagrałem C pięć, żeby uderzyć na to centrum przeciwnika. Przeciwnik tutaj wybił, goniec C dwa, no to ja skoczek C sześć, tutaj standardowo się rozwijam i tam w tej partii z, no, z, no, z Noem on mi tam zbił na C pięć, no i powstała taka struktura z izolowanym pionem. W tej partii przeciwnik zdecydował się nie wybijać, no to ja standardowo się rozwijam. Warto zauważyć, że tutaj nie rozwijam tego gońca, ponieważ gdybym ruszył, to przeciwnik by zbił i wtedy musiałbym ruszać tego gońca ponownie, więc straciłbym tempo. Przeciwnik tutaj zagrał wieża D jeden, ja wygoniłem mu hetmana, hetman B jeden i zdecydowałem się zagrać C cztery, żeby po prostu przeciwnik mi nie wybił, żeby ta wieża się tu nie otworzyło. Okazało się, że to nie było tak szczęśliwym zagraniem, ponieważ nie zdążę, niestety, nie zdążę zagrać hetman C osiem, goniec F pięć. Gdybym miał tutaj gratisowe posunięcie, to ten ca- cały plan byłby rzeczywiście super, ponieważ jakbym wziął pod kontrolę tą przekątną H siedem B jeden, to przeciwnik miałby ogromne kłopoty. Natomiast tu przeciwnik dobrze wyczuł, co ja zamierzam i zdecydował się zagrać skoczek G pięć, żeby po prostu tego mojego gońca się pozbyć. Także bardzo, bardzo sensowne zagranie. No to ja się rozwijam dalej, goniec C siedem. Przeciwnik mnie wygonił, no to musiałem oczywiście się wycofać. No i przeciwnik zagrał E cztery. I tutaj przyznam szczerze, że na dłuższą chwilę się zaciąłem, a przeciwnik do tej pory grał od ręki, także nie wiem, czy on to miał przygotowany, czy nie wiem, po prostu taki ma styl. No niektórzy tak mają, że grają po prostu z głowy. Znaczy, niektórzy mają tak, że grają po prostu od ręki, a niektórzy mają po prostu przygotowane. Nie wiem jak było, bo przeciwnik, no nie pogadałem z przeciwnikiem po partii, bo był trochę zirytowany zapewne, ale to do tego przejdziemy. No dobra, więc tutaj zagrał mi E cztery, no i tak zauważyłem, że mam spore problemy, bo trzeba przyznać, że pionek C cztery zostaje podważony, centrum się tutaj otwiera, mój król jeszcze jest w centrum, no i tak to wszystko zaczyna podejrzanie wyglądać, już nie wspominając o tym, że przeciwnik być może będzie chciał wybić, no i wtedy parkę gońców zdobędzie. Więc uznałem, że moim największym kłopotem jest fakt, że ten pionek C cztery będzie tutaj podwisał, czyli przeciwnik mi tam wybije, wybije, no ten pionek będzie po prostu niebroniony. Dlatego zdecydowałem, że trzeba go wesprzeć i zagrałem skoczek A pięć. Skoczek A pięć może wyglądać idiotycznie, ale mm, mi się podobał i dalej mi się podoba, tak nawet z perspektywy czasu, ponieważ nie dość, że bronię pionka C cztery, to jeszcze tutaj oczywiście pojawiają się możliwości wjazdu na B trzy. Pole B trzy bardzo słabe, więc fajnie by było je wykorzystać. Przeciwnik wybił, skoczkiem nie mogę odbić, ponieważ mi stuknie na E sześć i wtedy te pionki będę miał dramatycznie rozbite, zaraz tam goniec G cztery wjeżdża, już na E sześć mam kłopoty, także to by było niedobre, więc niestety to nie, ale muszę tutaj oddać parę gońców, aczkolwiek teraz przeciwnik ma za to izolowanego pionka, więc tak szczerze mówiąc nawet mi się ta pozycja podoba. Problem jest tylko tego rodzaju, że jestem trochę w tyle z rozwojem, no bo jednak tej roszady nie zrobiłem i to było tutaj moim głównym mankamentem tej pozycji. Natomiast obiektywnie mi się wydaje, że tutaj udało mi się wyrównać, tylko no, ponownie z, z tymi arcymistrzami mam taki problem, że gość tutaj na zegarze miał tam godzinę dwadzieścia, a ja już miałem z pięćdziesiąt minut, tak? Czyli generalnie udało mi się wyrównać. Przeciwnik jakoś mnie nie przycisnął, no ale żeby wyjść z tego <laughs> debiutu, to musiałem tutaj zużyć dużo czasu. Przeciwnik goniec F trzy, wygania mnie, bardzo logiczne, no to ja się oczywiście wycofałem. Przeciwnik D pięć uruchamia tego wolnego pionka, jeżeli nie uruchomi, no to mu go zablokuje i nie będzie miał z niego żadnego pożytku, więc logiczne podejście. Grozi D sześć, później jakieś wieża E jeden, przeciągi, więc oczywiście roszadka. Przeciwnik pcha tego pionka dalej, stara mi się tu maksymalnie życie utrudniać. Tu oczywiście zbić nie bardzo mogę, bo zaraz goniec F cztery i, i na związaniu przegram. No więc goniec ewakuacja i przeciwnik zagrał hetman C dwa. I tutaj miałem kolejny grubszy zawias, ponieważ ta pozycja tak mi się trochę rozjeżdża. To znaczy, jeżeli jakoś nie zareaguję natychmiastowo, no to przeciwnik nawet mi jakieś goniec D dwa zagra, już z tym pionkiem C cztery są problemy. Na H siedem są przeciągi. No ten pionek D sześć niby może on się okazać w pewnych wariantach słaby, ale jednak póki co mocno ogranicza moje figury. Więc tutaj mm, wydawało mi się, że mam całą masę problemów do rozwiązania. No i rzeczywiście to jest prawda. Jest tu dużo problemów do rozwiązania, co nie zmienia faktu, że one są do rozwiązania. Rzeczywiście da się tutaj z tych wszystkich problemów wykaraskać, tylko trzeba znaleźć odpowiedni sposób. Ja w partii zdecydowałem się na zagranie H sześć, żeby wygonić tego skoczka. Natomiast to mi się wydaje, że było dużym błędem, ponieważ tak de facto ten skoczek mi tutaj totalnie nie przeszkadza. To może wyglądać groźnie, że przeciwnik mnie tutaj atakuje, no ale ja bronię. No i w sumie co z tego? Przeciwnik nie ma żadnej opcji, żeby tego skoczka z F sześć mi zabrać. Przynajmniej nie w kolejnym posunięciu, ewentualnie tu może przygotować, tak, jakieś wejście gońcem, no ale to dopiero za jeden ruch, także jeżeli tam zagra jakiś goniec E trzy czy goniec D dwa, no to ja zawsze zdążę wrzucić to H sześć, więc tutaj po prostu za, za bardzo się z tym H sześć wyrwałem, to, to nie było tutaj potrzebne. Natomiast jaki mam inny problem poza ty, tymi naciskami na punkcie H siedem? No oczywiście pionek C cztery, yy, znaczy, że on jest problemem, to może za dużo powiedziane. Yy, wydaje mi się, że on może być siłą, ponieważ zabezpiecza fajną placówkę, no a też przy dobrych wiatrach być może w końcówce tutaj mam przewagę, więc jakiś wolny pionek się pojawi, także ten pionek C cztery póki co on jest problemem, ale tak naprawdę może być siłą.
Tylko muszę tu przeprowadzić jedną rzecz, żeby on rzeczywiście stał się siłą. To znaczy, muszę tutaj zagrać B pięć. Jak zagram B pięć, to wtedy już będę miał elegancki łańcuch pionowy, wszystko będę miał zabezpieczone, już będę mógł wpaść skoczkiem na B trzy i tutaj wszystko będzie elegancko. Tylko dlaczego tego nie mogę zagrać? Ano nie mogę tego zagrać, bo oczywiście jest tutaj przeciąg. Także wystarczyło według mnie zagrać wieża C osiem i tutaj wszystko elegancko się układa. W kolejnym ruchu oczywiście B pięć, wszystko mam elegancko obronione, nic mi tutaj przeciwnik nie jest w stanie zrobić i to myślę, że byłaby równa pozycja, a być może nawet z małym plusikiem dla czarnego, bo jednak ten pionek D sześć w dalszej perspektywie może się okazać bardziej słabością niż siłą. Tutaj szczerze mówiąc to nawet to B pięć nie będzie aż tak bardzo potrzebne, no bo teraz pionka C cztery mam zabezpieczonego, więc skoczek na B trzy już teraz natychmiast mógłby sobie elegancko wejść. No i wydaje mi się, że pozycja co najmniej równa, a być może z małym plusikiem. Natomiast niestety popełniłem tutaj błąd, że za bardzo się wyrwałem i teraz ten goniec przeciwnika się zaktywizował. Problem jest tu tego rodzaju, że ja teraz już nie bardzo mogę zagrać wieża C osiem, no bo będzie goniec F pięć, tak? I są tutaj przeciągi. Natomiast jeszcze w tym momencie byłem w stanie, tak mi się przynajmniej wydaje, jeszcze w tym momencie byłem w stanie to wyrównać, albo może tak delikatny minusik mieć, ale myślę, że do ustania, grając w wieża B osiem i B pięć. Myślę, że jak do tego B pięć się dopcham, to przeciwnik będzie miał tu duże kłopoty, żeby mnie przebijać. Natomiast ja tutaj poszedłem na żywioł i wymieniłem po prostu skoczka. No i z jednej strony zyskałem, no bo ten skoczek na bandzie to zbyt cudowny nie był, no ale z drugiej strony wszystkie figury przeciwnika już są w akcji. Wszystkie figury przeciwnika są tu przygotowane, żeby uderzyć, no a moje to tak niekoniecznie bym powiedział. E, Więc no, jednego problemu się pozbyłem, ale za to pojawił się inny problem. Tutaj oczywiście nie mam jak bronić tego pionka C cztery, więc kontratakuję na pionka B dwa, ale to jest wszystko za mało, bo przeciwnik jest naj, najzwyczajniej w świecie szybszy. Przeciwnik hetman bije C cztery. No ja tutaj jeszcze staram się jakoś mu życie utrudniać, ale to wszystko jest za wolne. Wieża C osiem. No moje figury po prostu nie są totalnie przygotowane, żeby jakkolwiek tutaj walczyć. Przeciwnik jeszcze mi napadł na B siedem. Początkowym moim pomysłem było wybijanie na B dwa, Natomiast tu problem jest taki, że przeciwnik zbije na B jeden, zagra na B jeden i zbije mi później na B siedem. I tutaj no to jest po prostu totalnie pozamiatana sytuacja. Albo jeszcze w sumie, dobra, wieża B siedem to głupotę pokazałem, goniec F siedem, goniec F pięć oczywiście znacznie lepsze. Dobra, więc zbić na B dwa, krótko mówiąc, nie mogłem, więc zdecydowałem się wybić na C jeden. No i teraz wieża C osiem to już to totalnie, totalnie jest niedobrze. No jeszcze być może mogłem próbować coś takiego, ale wydawało mi się, że to tak czy siak będzie przegrane, aczkolwiek chyba obiektywnie rzecz biorąc to była najlepsza opcja. I tak jest niedobrze, ale no powiedzmy nie jest tragicznie. No ale zagrałem tutaj wieża C osiem, przeciwnik po prostu sobie umknął i teraz kolejne nieprzyjemne motywy się tutaj pojawiają, no więc musiałem wieżą uciec, no to przeciwnik B trzy. Tutaj to B trzy może trochę takie za delikatne, B cztery mógł ruszyć agresywniej, no ale dobra, ja tu goniec B dwa. W ogóle tu już grałem na sekundach, nie? Tutaj jest dwudziesty dziewiąty ruch, ja już tam na dodawanym czasie grałem. I generalnie przyznam szczerze, że tu już po B cztery to zastanawiałem się, czy, czy się nie poddać po prostu, ponieważ nie bardzo mogę wybijać tego pionka ze względu na hetman B trzy. No ale to już mniejsza o to. To już takie szczegóły. Przeciwnik hetman A pięć po prostu sobie tego pionka obronił, tak najzwyczajniej na świecie, a jeszcze dodatkowo grozi tutaj biciem, goniec bije B siedem, wykorzystując to, że hetman musiałby i pionka, i wieżę bronić jednocześnie, czego oczywiście zrobić nie jest w stanie. Tu już się zastanawiałem, czy się poddać, ale mówię, dobra, jeszcze parę ruchów zrobię. No to zagrałem wieża C osiem na otwartą linię, przeciwnik zrobił sobie furtkę, no i słusznie. No to ja też sobie zrobiłem furtkę, przeciwnik zgarnął mi piona. No to ja zagrałem wieża B osiem, już taki zrezygnowany. No i tak sobie myślę, no dobra, no gość mi tutaj zbije na A sześć, to się trzeba poddać. A gość mi zagrał hetman C siedem, nie? Ja tak patrzę, kurde, no figurę biorę, nie? I tak zagrałem wieża bije B siedem, tak jak mówię, to już grałem na niedoczasie, nie? Także nie miałem czasu się zastanawiać. No i tak mówię, no kurde, no chyba, chyba figura więcej po prostu. I tak ja zbiłem tego gońca, gość tak, nie, tak o, oczy zrobił, no to ja się tam zaśmiałem, on się też zaśmiał, nie? I tam kręcił głową przez całą partię. Ale tutaj trzeba przyznać, że przeciwnik po prostu zbyt pewnie się poczuł, czyli popełnił najczęściej popełniany błąd przy realizacji przewagi, czyli się rozluźnił. Zamiast się tutaj maksymalnie skupić do końca partii, to się po prostu rozluźnił i podwalił figurę. Bo tutaj była sytuacja taka, że ja grałem na sekundach, on tam miał jeszcze chyba z pół godziny czy czterdzieści minut na zegarze, no pozycja totalnie wygrana, no więc się poczuł zbyt komfortowo.
Taka ciekawostka, jak później obserwowałem, to do końca turnieju już mega skupienie i siedział przy szachownicy, <laughs> a tam ani nie spacerował, ani nic, także powiedzmy, że dostał nauczkę, ale widzicie, jakie to jest proste, nie? Że no, ja jestem pewien, że od małego wszyscy trenerzy powtarzali, tak jak i zresztą każdy trener powtarza, że im większa przewaga, tym większa uwaga, a i tak człowiek całe życie popełnia te same błędy. Mi się też to wielokrotnie zdarza. No także, kurczę, no rzadko, rzadko używam tego sformułowania, ale tu no to mi się po prostu totalnie przyfarciło. No cóż, w mojej karierze zagrałem jedenaście partii z arcymistrzami, więc w jednej jedenastej partii arcymistrz podwala w idiotyczny sposób figury. <laughs> Także statystycznie, jeżeli macie dwa dwieście i zagracie jedenaście partii z arcymistrzami, to w jednej powinno wam się poszczęścić. Także macie dziewięć procent szans na wygraną. <laughs> Przynajmniej póki co tak moje statystyki wyglądają. No i cóż, tutaj moja realizacja przewagi... W sumie zazwyczaj ta moja realizacja przewagi jest biedna, a tu jestem całkiem zadowolony, tym bardziej biorąc pod uwagę, że miałem mało czasu. Tutaj tak na upartego, no to w ogóle mogłem wziąć tego pionka, ale no po prostu nie miałem czasu liczyć i zagrałem tak na spokojnie. Wiadomo, figura więcej, więc pozycja jest wygrana, ale obiektywnie to wieża bije B trzy było znacznie lepsze. Tutaj jest trzydzieste piąte posunięcie, więc mój plan był taki, żeby nie zrobić niczego głupiego, dobić do kontroli i jak będę miał te dodatkowe pół godziny, to dokładnie powyliczam, żeby dokładnie tą przewagę zrealizować. No i cóż, tutaj zagrałem wieża B osiem, chciałem tam wieża D osiem na tego pionka D sześć. Przeciwnik hetman A pięć i tutaj wyczaiłem taki, taką możliwość, że mogę wymienić hetmany. No to poszedłem na to. Przeciwnik król G dwa, no to ja też swojego króla przestawiłem i tutaj zagrałem król D siedem, cyk. To jest czterdzieste drugie posunięcie, no ale do, do tej pory były dosyć oczywiste rzeczy. No i tutaj na spokojnie, wiadomo, po, poszedłem do toalety, tak, bo, bo wcześniej nie miałem czasu, wróciłem do deski i postanowiłem, że na spokojnie wszystko dokładnie wyliczę, żeby nic głupiego tutaj nie zrobić. No i rzeczywiście tutaj ki- kilka różnych pomysłów miałem na realizację tej przewagi, kilka oczywiście bardzo głupich w stylu granie wieża B sześć i po król C pięć goniec D osiem, co by było skrajnie głupie, bo niesamowicie pasywne. Później już się opamiętałem i zdecydowałem, że trzeba pograć aktywnie. No i tutaj wyliczyłem, że wieża E osiem jest najlepszym pomysłem, żeby ta wieża przeszła na E pięć, ta wieża po prostu na E pięć będzie najaktywniejsza. Przeciwnik król C pięć właściwie jedyne sensowne, ponieważ on musi się uczepić tego pionka B pięć, to jest jedyna jego kontra. Jeżeli on tego pionka B pięć by nie zaatakował, no to łatwo bym tego pionka D sześć zdobył z, z, z łatwą już wygraną, a tutaj trochę jeszcze musiałem pokombinować. No to ja goniec G siedem, no spokojnie, żeby tutaj tego pionka zgarnąć. Przeciwnik G cztery, ja goniec F osiem. Tu jeżeli przeciwnik nic mądrego nie wykombinuje, no to wezmę pionka za darmo i łatwa wygrana, więc jedyna szansa to F cztery na komplikacje. No ale to wieża E cztery, tutaj zgarniam po prostu te pionki i będę miał wolniaka, więc pozycja łatwo wygrana. Przeciwnik zgarnął na B pięć i może to wyglądać, że te pionki są takie groźne, ale te pionki by były groźne, gdyby były tutaj, a tu jeszcze są za połową szachownicy, więc mam wystarczająco dużo czasu, żeby pozgarniać na skrzydle królewskim. Tutaj wyrabiam sobie oczywiście wolniaczka i te pionki na skrzydle hetmańskim będę w stanie łatwo zablokować, ponieważ mam fajny nacisk na pionka B cztery, więc przeciwnik obiema figurami musi tego pionka B cztery bronić, a jeszcze pojawiają się takie motywy, żeby oddać tu figurę i przejść do wygranej pionkówki, jeżeli ten pionek będzie o jedno pole wyżej. Więc tak, oczywiście tutaj ustaliłem, że głównym problemem jest to, że przeciwnik maszeruje pionem, no więc wystarczy mu, to, mu tą możliwość odebrać. Tutaj przeszedłem królem. Wieża B dwa totalnie nie jest groźna, ja sobie zagrałem wieża E cztery, żeby uruchomić wolniaka. Przeciwnik A sześć, no to odszedłem, przeciwnik się aktywizuje, ale nie jest to problem, bo zgarniam pionka. No to przeciwnik króla pięć, no to ja wieżą sobie odszedłem, żeby się tu w razie potrzeby zasłonić. Wieża C sześć, no taka mała groźba, wiadomo. Cyk, no to się zasłoniłem, cyk. No i tutaj goniec E pięć. Wystarczyło doliczyć prostą rzecz, że po goniec E pięć owszem oddaję tego pionka, ale pionek F za to jest nie, nie do zatrzymania, czyli gram wieża F siedem i tutaj odchodzę z szachem i jeszcze F cztery. No i tutaj już się przeciwnik poddał, bo on owszem jest w stanie jakby, nie wiem, udawać, ale no tutaj to gra bez wieży, no to z, z wieżą więcej łatwiutko wygrywa. No więc cóż, tutaj popełniłem kluczowy błąd tej partii w momencie tym, czyli zagrałem to H sześć, dzięki czemu przeciwnik uzyskał tutaj bardzo fajną inicjatywę i generalnie moja pozycja była bardzo przegrana, ale za to przeciwnik popełnił jeszcze większy błąd, <laughs> no i przez to udało mi się wygrać. Także cóż, wa- walka do końca popłaca nawet z arcymistrzem, jak się okazuje. <laughs>